Gdyby wasz dziadek urodził się gdzieś tutaj, w Alzacji, to miałby szansę być dwa razy Niemcem i dwa razy Francuzem. Tak często ten region przechodził z rąk do rąk. To, że jest we Francji, to jest kwestia ostatnich 80 lat. I ta częsta zmiana ma dosyć duży wpływ zarówno na to, co widzicie dookoła, czyli architekturę, ale też kuchnię i język. Ale do tego jeszcze wrócimy. Dla nas do tej pory Alzacja to był praktycznie tylko Colmar. Wsiadaliśmy do samochodu, godzinka i teleportujemy się do Colmaru. I w sumie nie ma w tym nic złego, bo Colmar jest naprawdę piękny, ale dzisiaj chcemy Wam pokazać trochę inną Alzację, taką mniejszą, bardziej lokalną. I w tym celu jedziemy do czterech różnych miejscowości, w których pokażemy Wam różne elementy i opowiemy o różnych aspektach takiej lokalnej Alzacji niekolmarowej. Ten niemiecki wpływ widać przede wszystkim w architekturze. Charakterystyczne domy, które widzicie, to tak zwany kolombage, w Polsce znany jako mur pruski albo szachulec. Szkielet domu budowano z drogiego ówcześnie drewna i wypełniano tym, co było pod ręką, gliną czy kamieniami. Tak było taniej, ale z czasem stało się to też tradycją. Kolor zależny był od dostępnych pigmentów, ale zwykle im droższy pigment, na przykład niebieski, tym bogatszy właściciel. Alzacja to dosyć nietypowy region winiarski we Francji z dwóch powodów. Po pierwsze ze względu na klimat, z jednej strony Ren, z drugiej strony góry, ale też ze względu na to, że jest to jedyny region we Francji, gdzie nazwy win pochodzą od szczepu, a nie od regionu. My z wyprawy przywieźliśmy takiego oto Gewürztraminera, który jest głównie uprawiany w tym regionie. Alzację od zachodu osłaniają góry Wogezy. Działają jak naturalny parasol. Przez to klimat jest tu zaskakująco suchy, a i to idealne warunki dla winorośli. W Alzacji uprawia się głównie wina białe. Aż 90% produkcji stanowi Riesling, Gewürztraminer, Pinot Gris, Sylvaner czy Muscat. Z południa na północ albo z północy na południe. Przez cały region prowadzi alzacki szlak wina, Route des Vins, 170 km wijącej się drogi przez winnice i miasteczka. Pokonanie całej trasy może zająć kilka dni, bo co chwilę jakaś winnica kusi degustacją. Pierwszy raz tej francuskiej pizzy próbowałem jeszcze w Warszawie. Była taka restauracja na rogu chyba Postępu, nie wiem, czy jeszcze jest. Po czasie okazało się, że ani to pizza, ani to francuska.
Nie pizza, bo robi się to z ciasta chlebowego i właściwie taka trochę jest historia tego dania. Znaczy kiedyś po prostu robiło się taki cieniutki placek i wykorzystywało go do tego, żeby sprawdzić, czy piec do chleba jest już w dobrej temperaturze. Jeżeli był, to placek się upiekł i szkoda go było wyrzucać, więc się go jadło z tym, co było pod ręką. Wersja podstawowa jest z śmietany kwaśnej, z cebuli i z boczku. I to jest taka, powiedzmy, flammkuchenowa margarita. Wersja bez mięsa, zamiast boczku ma lokalny ser, który się nazywa Munster. I jest jeszcze wersja, do której dodaje się pieczarki i właściwie te trzy rzeczy stanowią o takim kanonie flammkuchena. W restauracjach takich bardziej turystycznych wersji jest multum, może być z rybą, może być wegańskie, może być cokolwiek. No i nie jest to też do końca francuskie danie, bo jest to danie właśnie stąd, czyli z Alzacji, czyli danie francusko-alzacko-niemieckie. My za chwilę będziemy próbowali tego, ale w takiej lokalnej restauracji, która się nazywa Winstub, czyli po polsku po prostu winiarnia. Zaraz Wam pokażemy, jak takie danie wygląda. Tak wygląda flammkuchen w wersji podstawowej, czyli z śmietaną kwaśną, cebulą i boczkiem. Może jeszcze jedno, bo w sumie powinienem był powiedzieć, co to w ogóle jest, jak to się nazywa, to co jedliśmy. Więc ma to trzy nazwy. Z francuskiego będzie to tarte flambée. U nas w Bazylei nazywa się to flammkuchen, a tutaj w Alzacji nazywa się to Flammküche. Bardzo podobnie, może dlatego, że właśnie alzacki jest odmianą języka niemieckiego, a nie francuskiego. Nie jest to język oficjalny, jest to Francja, więc mówi się po francusku, ale jeszcze można ten język gdzieniegdzie usłyszeć albo zobaczyć na takich dwujęzycznych tablicach. To jest jeden z tych elementów, który bardzo mocno mówi o tożsamości tego regionu, który, jak mówiliśmy na początku, przechodził wiele razy pomiędzy Francją a Niemcami. My idziemy się przejść jeszcze, pospacerować po tych uroczych, bajkowych uliczkach i co? I do zobaczenia w kolejnym miejscu. Alzacja się zmienia. Nie chcąc nie chcąc staje się trochę Disneylandem. Colmar pęka w szwach, a Riquewihr przyjmuje rocznie 450 razy więcej turystów niż ma mieszkańców. I to głównie podczas jarmarku świątecznego. Zanikają też lokalne tradycje. W latach 90. 40% dorosłych mówiło alzackim. Teraz tylko co czwarte dziecko zna ten dialekt. Mimo wszystko absolutnie warto tutaj przyjechać, zwłaszcza poza grudniowym szaleństwem i poza największymi miastami.